Ja miałam dylemat, kogo zaprosić, kogo pominąć, bo z bólem serca pominęłam wiele nazwisk, bo jest naprawdę bardzo duża grupa świetnych muzyków, świetnych głosów. Do nich należało ostatnie słowo. To są ich, ich wersje, nie moje. Powiedziało się A, to trzeba powiedzieć B. Nie ma pani ochoty zrzucić tego wszystkiego, gdzieś tam wyjechać? No właśnie nie. Nie mogę się doczekać nowych koncertów, nowej trasy.
Pani Marylo, my się teraz znajdujemy na premierze pani nowej płyty Niech żyje bal, do której zaprosiła pani kilku znanych polskich młodych artystów. Trudno było przekonać tych artystów. Kogo właściwie tak najtrudniej było?
Wszyscy się zgodzili chętnie i ja miałam problem, ponieważ tych młodych, świetnych artystów jest na naszym rynku bardzo dużo i ja miałam dylemat, kogo zaprosić, kogo, kogo pominąć, bo z bólem serca pominęłam wiele nazwisk, więc jeszcze mogłabym nagrać kilka takich płyt przez albo kilkanaście, kilkadziesiąt, bo ja mam bardzo bogaty repertuar i jeszcze ho, ho i dużo artystów.
A właśnie, a właśnie kogo z chęcią by pani jeszcze ewentualnie zaprosiła do takiej współpracy?
Zaprosiłabym może tych takich mniej y, ogranych artystów, bardziej niszowych może, bo, bo jest naprawdę bardzo duża grupa świetnych muzyków, świetnych głosów i, i w ogóle świetnie kombinujących wokalistów.
Wiem, że na ym, płycie usłyszymy między innymi głos y, Roksany Węgiel, y, Mroza, Dawida Kwiatkowskiego, y, Igora Herbuta. Który z tych artystów najbardziej panią zaskoczył, jeśli chodzi o interpretację piosenki?
No, między innymi Ralph Kamiński, który y, nie chciał uwspółcześnić tej wersji. Y, jak mi przysłał pierwszą próbkę, to ja mówię, no dobrze, gdzie jakieś bity? On mówi, jakie bity? No wiesz, no bity, no jak to ma być nowa wersja? A on mówi, to jest, to jest nowa, stara wersja. Mnie się taka podoba i koniec. Do nich należało ostatnie słowo. To są ich, ich wersje, nie moje.
A. A łatwo było właśnie się tak troszeczkę podporządkować, przyznać im rację?
Yy, nie, nie zawsze, ale no cóż, powiedziało się A, to trzeba powiedzieć B.
Wiem, że też nagra pani duet Damą być z Roksaną Węgiel. Ona jest bardzo młodziutką artystką. Jak się wam współpracowało?
Bardzo młoda, ale bardzo zdolna, bardzo szybko pracująca w studio, Naprawdę wielki talent.
A niech mi pani powie, czy pani kiedykolwiek miała w życiu taki moment wypalenia zawodowego, że chciała pani po prostu zostawić muzykę, zacząć na nowo?
No właśnie nie, to, no, może to dziwne, ale nigdy nie miałam takiego momentu. Wszyscy pytają, jak to? A, a nie, nie ma pani ochoty zrzucić tego wszystkiego, gdzieś tam wyjechać? No właśnie nie. Nigdy nie miałam takiego momentu. Zawsze jestem, nie mogę się doczekać nowych koncertów, nowej trasy, nowej płyty, nowych utworów.
Bardzo też dużo osób żyje tym, że co roku panią odmrażają na Sylwestra. Sylwester już wkrótce tak naprawdę. Wiemy też, że pani wystąpi w T V P tym razem. To teraz ja się zapytam panią, czy już pani się szykuje do tego Sylwestra, na jakim etapie to wszystko jest?
Ja już się szykuję od września, ponieważ myślę o kostiumach, kombinuję, myślę jakby tu, żeby to było spójne z piosenkami, z muzyką i będą przepiękne kostiumy.
Które ponownie zrobią furorę w mediach.
Absolutnie, jestem przekonana.
A święta Bożego Narodzenia? Jak pani spędza? Jak, jak przygotowania?
Jeszcze się nie przygotowuję do świąt Bożego Narodzenia, ale zawsze spędzam rodzinnie.
Mhm. Czy jest jakaś potrawa, którą pani szczególnie uwielbia?
I jest taka potrawa i tym się zajmuje moja córka. To są takie, to jest w czasie Wigilii, przed samą Wigilią ona to robi, bo to one muszą być chrupiące i gorące pierożki, smażone w głębokim oleju z drożdżowego ciasta z farszem grzybowym. I to jest tak chrupiące i tak pyszne. E, Oczywiście można popijać grzybowym barszczem albo czerwonym, ale to, to jest moje ulubione danie. I niestety moja córka nie jest może szczęśliwa z tego powodu, no bo ona musi stać te parę godzin przed samą Wigilią i smażyć.
Raz do roku e, tylko to robi i pani to je?
Tak, raz do roku.
A jest potrawa, której pani nie lubi? Taka wigilijna?
E, Jak nie lubię, to nie jem. <laughs> No nie wiem. Lubię, lubię karpia, ale ponieważ nikt już nie lubi w mojej rodzinie karpia, no to tego karpia się nie robi.
Mhm.
Ale może sobie usmażę chociaż kawałek dla siebie.